Witajcie kochani w drugim odcinku. Dzisiaj znowu jest ze mną.
Bolik dwa dwa, siemanko.
I dzisiaj będziemy, prawdopodobnie jak nam się uda, dokończymy nasz kochany domek. Tak więc do rzeczy.
Tak już wygląda pierwsze piętro, jeszcze nie ma szyb. A zaraz się zajmiemy drugim.
E, tak, będziemy dzisiaj robić schody na górę. Tutaj będą, raczej tu gdzie ja stoję, albo Mateusz. One będą, skrzynie będą z, one będą z boku, czy one będą na środku?
No, ja robię te szyby.
Yy, skrzynie.
Będą z boku.
Dobra, to tu będą schody, gdzie stoję. I one będą z drewna. To Mateusz daj, ja już zacznę robić.
Już, czekaj.
Dzięki. Dobra. Czekaj, żeby to jakoś fajnie wymierzyć. Ależ one muszą być tak... Kurde, nie ma siekierki.
Ja mam, to rozwalę.
To daj mi. To zbucz to. Dobra. Musimy sobie zrobić nową siekierkę, bo jest na wyczerpaniu. Będzie tak bardziej tutaj. Dobra.
Bliżej ściany, przy samej ścianie miały być.
Znaczy nie, bo tam jest ten płotek i nie idzie tego zrobić.
No dobrze.
Czekaj. Już niszczymy. No świetnie. Zrób nową siekierkę.
Może być drewniana.
Co?
Może być drewniana?
Może. Musiałem to bić z fabki. To za schodami damy skrzynię, co? Dobra, już tutaj ślicznie nam.
Jeszcze jedne schody tam połóż.
Fuck, spadłem. Co?
Jeszcze jedne schody tam połóż.
Dobra.
Tu na końcu. Tak, dobrze.
Idealnie, dobra. Mamy nasze kochane drugie piętro. Dobra, buduj. Zrobię ci tutaj wejście. Na koniec sobie zrobimy sweet screen, screenshota, co?
No, może być.
Dobra, to to będzie na pięć, nie? Drugie piętro.
Jeszcze jeden do góry, a później będę robił dach.
No tak. Potem... Hmm, pięćdziesiąt sześć. Raczej nie wystarczy nam.
Mamy sadzonki. To ja przerobię tą mączkę kostną, co?
No to przerób. I skocz po drzewo.
Aj.
Albo dobrze, ja pójdę potem.
Znaczy, po co mam skoczyć po drzewo?
To się kończy.
Przecież, znaczy tutaj go wybudujemy, nie? Masz dirt. Hmm. Mamy dirt? Masz, masz ziemię?
Nie wiem. Ja przy sobie nie mam.
Hmm. No, domek zaczyna nabierać kolorów. Myślałem, że jeszcze tutaj
Tak kształtów.
kolorów. Ja myślałem, że tutaj jeszcze po bokach damy mm, płotki i na to damy, tak jak tutaj mamy w domu, skrzynię, co?
Ale to najpierw trzeba dokończyć.
Znaczy nie skrzynię, tylko...
A brakuje mi drzewa na wykończenie dachu.
No, to masz. Mam czterdzieści. Masz.
Ała.
Genius. Bierz i chodź.
Czekaj, muszę te szyby zrobić.
Hmm. Czekaj. W schowku już nawet raczej nie mamy drewna. Oj, nie ma drewna. Dobra, może. Mam cztery patyki. Zrobię ci sikierkę. Przer- nie wiesz, czy przerobiło się to drewno?
Nie wiem.
Znaczy, czy przepaliło się to... to, to... Gdzie jest to żelazo?
Wziąłem je.
Słucham?
Mam przy sobie. Przy sobie mam.
To daj mi, ja je przepalę.
Jest już przepalone.
Daj. To zrobię wiaderko. Wiaderko. Hmm, przydałby się jeszcze jeden. Ale dobra. Ty popatrzeć, co robisz? Dobra.
Masz płoty?
Jeden.
To idź zrobić.
Um, ale pojawia się znowu problem. Drewno.
No trzeba iść narąbać.
Muszę rąbać drewno! Już idę. No w zasadzie, czekaj, ja tylko skoczę po dirt.
Mm, nie ma łopaty, dobra. Spłot, spłotka, spłotka.
Brakło mi szyb.
Słucham.
Szyb mi brakło.
Przynieść ci piasku? Znaczy, piasek jest jeszcze.
Nie mam piasek. Na pustyni jest go pełno, byś nie zauważył.
Jest. To to jest piasek? Znaczy, jeszcze jest w, pie w piecu, jak chcesz. Ale tylko jak chcesz.
Idę po drewno.
Po co ci drewno, jak ja idę już?
A.
Mam dirt i posadzimy na nim. Mam dwadzieścia osiem dirtu. Dirtu. O. Dobra, to ja gdzieś je tutaj posadzę, co?
Gdzie jesteś?
Na dole.
Gdzie?
Tutaj, co?
No dobrze.
Dobrze, panie, dobrze. W zasadzie co jeden odstęp.
Daj te drzewo.
Mm. Masz osiem. <laughs> Bo będę sadził. Mm. Tak. Chodź, bo mi pomożesz, bo sam nie dam rady tego wszystkiego. Albo może w zasadzie no.
Ciszej, dziadek. Tam w domu.
Słucham? Dobra, sadzę. Gdzie jesteś?
W domu.
To zejdź tutaj tylko. Potem pójdziemy w nocy trochę poekspić, bo a, musimy iść na szkielety, żeby mieć więcej mączki. Idziesz?
Czekaj, muszę skończyć. Znowu drewna brakło.
Okej.
Jej. O nie, znowu takie dziwne drzewo wyrosło. O.
Ale to nie jest dębowe. Chyba.
Nie wiem, chodź tutaj.
Nie, to jest jednak dębowe.
Idziesz?
No już rąbię drewno.
Tak. W zasadzie podoba mi się ten game mode, bo tak mniej wysiłku jest przy tym. Znaczy no, niby czegoś tu brakuje, ale nie jest źle. Właśnie przydaje się przy...
Wpadłem do jakiejś dziury i zabiło mnie.
Zginąłeś?
No.
Gdzie jesteś?
No, chcę się ciebie teleportnąć. Zaakceptuj.
Gdzie jesteś? Znaczy, gdzie zginąłeś? Idź po te itemki, co miałeś.
Tu. Kawałek dalej, tutaj. Chyba wykopałeś jakąś dziurę. Muszę tam skoczyć. Albo zejdę tam. Dobrze, skoczę. <laughs>
Masz?
Jakiś tunel wykopany.
Gdzie jesteś?
I znów spadłem.
No nie. Jeszcze powiedz, że zginąłeś.
Ale jeszcze, ale żyję.
Czy mam ci pomóc? Panie Bolik dwa dwa?
No czekaj, teleportuję się. Niebezpieczne takie coś.
W dalszym ciągu nie wiem, gdzie jesteś. Ale jak będziesz przy domku, to możesz...
Zaakceptuj ten teleport. Bo już jeszcze żyję.
Mm.
Dobrze, idę kończyć ten domek. A to trzeba zasypać. To jest niebezpieczne.
Gdzie ty? Dobra, ja idę zrobić siekierkę. Zrobić też?
Nie mam.
Oks. Mm, przerobię to drewno brzozowe, bo jest takie brzydkie.
Hmm. Dobra, idziemy. Fuck. Czy dziwnie to tak wygląda, tak w jednym miejscu tyle drzew skupione. To może zrobimy naokoło, co?
Nie no, ładnie to wygląda.
Chyba że zrobimy tutaj jakiś nasz ogród. Fuck. Ile masz drewna?
Pustaka.
Tylko?
No tylko. Buduję dom. Potrzebuję dużo.
Dobra, creeperek. Z. Mhm. Dobra, szkielety dwa, idealnie. Tylko się posilę. Dobra, idziemy. Kurde, znowu nie zajrzałem, ile nagrywamy. No nie.
Około dziesięć minut.
No nie, znowu trzeba będzie się żegnać.
No. Chodź, pożegnamy się i reszta będzie w następnym odcinku.
To tepnij się do mnie. Tepnij się do mnie. To co?
Dlaczego masz strzałę w głowie?
Stoczyłem walkę na śmierć i życie. Dobra. Dziękujemy za nasz drugi odcinek. Łapkujcie, subskrybujcie. Cześć!
Na razie.